Tak się dzieje, gdy podstawą rozwoju jest gospodarka rabunkowa biednych gadów.
W porządku. Rozdzielamy się i szukamy śladów.
No to jak, Kudłaty? Zapolujemy razem na poszlaki?
Velmo, przestań, nie przy Scoobym.
Nie tknąłem tego.
Wiesz, piesku, może sprawdzimy gato burgera?
Przepyszny pomysł.
A, strzał w dziesiątkę Scooby-Doo!
Tak.
Chcę pogadać.
Velmo, kurczę, bardzo chętnie, ale teraz słucham tylko głosu mego pustego brzusia. On mówi, napchaj mnie kanapką z serem, z papryczką i kurczę z ogóreczkiem.
Wiesz co, nieważne.
Velmo, zaczekaj! Powiedz, co ja zrobiłem?
Ależ nic. Nie zrobiłeś nic i już.
Więc to, że nic nie zrobiłem, to jest powód, że się na mnie złościsz? Kurczę, czemu te panny są takie pokręcone?